Tu twenty Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o tokenie Ladies z projektu Milady Meme Coin, który został stworzony w hołdzie dla artystki Charlotte Fang, która to stworzyła wspaniałą, w cudzysłowie, kolekcję N F T przedstawiającą buzię pań, buzię dam i ta kolekcja nazywa się Milady Maker, a najśmieszniejsze jest to, że te damy bądź też panie, no co najmniej nie są to ładne N F T, według mnie są mega brzydkie, to jedno. A drugie kosztują trzy itery, cztery itery, pięć iterów. No widziałem, że floor na dzień dzisiejszy to jest dwanaście tysięcy dolarów za jedno dzieło, jeżeli mogę nazwać to dziełem. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Zanim o tym, no to słuchajcie, jeśli chodzi o ten token, ja go znalazłem jakiś rok temu. Yy, wydałem na niego dosłownie dwadzieścia dolarów. Na dzień dzisiejszy on poszedł w górę i cztery dni temu, tak, cztery dni temu czterdzieści trzy procent spadł od all time high, czyli zobaczcie, że nie dość, że token przedstawia, e, nawet nie jest to token, który został stworzony przez Charlotte Fang, tylko został stworzony przez kogoś w hołdzie dla pani Charlotte Fang, a zarobił, e, market cap ma na dzień dzisiejszy dwieście dwadzieścia cztery miliony. Mega. Mm, ja go kupiłem za grosze i zarobiłem na nim już kilka razy, dostałem zwrot. I obiecałem sobie, że ten token to będzie jeden z pierwszych tokenów, jeżeli w dwa tysiące dwudziestym piątym będzie szczyt, y, bull runu według mnie, czyli taki peak of the bull run będzie powiedzmy na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego. To mówię sobie, wtedy właśnie sprzedam ten token, bo naprawdę uważam, że jest mega brzydki. Sam kupiłem go na crypto kropka com, ale możecie go kupić też na innych, y, giełdach, jak na M E X I, na Bitmarcie. No tutaj widzicie na crypto kropka com. Całość jest na blockchainie i-, y, Ethereum, ale też możecie go mieć na blockchainie Arbitrum, czyli na drugiej warstwie Ethereum, tak? Więc tam jest mniejszy gas, więc, więc polecam, a szczególnie teraz po, po, po tym jak wszedł Dencun upgrade, no to teraz gaz jest trochę mniejszy na Arbitrum, wynosi centy, a nie dolary. Więc jeżeli bym kupił na, na jakiejś zdecentralizowanej giełdzie, no to oczywiście kupiłbym go właśnie na Arbitrum, a nie na Etherze, no chyba że akurat nie byłoby liquidity. Jeśli nie chcecie, możecie kupić go właśnie na tych giełdach, które przed chwilą wam powiedziałem. A co ciekawe, to jest jeszcze to, że mm, wczoraj, nie, nie wczoraj, kilka dni temu ustawi-, powiedzieli oni, że będą palić tokeny, co znaczy, że tych tokenów w cyrkulacji jest ile? E, Fully diluted market cap, max supply, no w bilionach.
Słuchajcie, jeżeli oni będą palić te tokeny, to znaczy, że jeżeli tokenów będzie mniej, no to cena będzie po prostu rosła, jeżeli będzie takie samo zapotrzebowanie na token. Matematyka jest dosyć prosta w tym przypadku, tak? Mniej, mniej tokenów w cyrkulacji, te same zapotrzebowanie lub większe, cena idzie do góry. Wydaje mi się właśnie, że przez to, że tokeny są palone, jak i też przez to, że zapowiedzieli oni, że będzie ona prawdopodobnie też na Binance, a jeżeli cokolwiek wchodzi na Binance, to od razu zyskuje na wartości. Czytałem też, że na Binance Futures już, moż-, już można handlować, e, e, Milady Meme Coinem. Nie sprawdzałem tego, ale jeżeli to prawda, no to nieźle. Tak więc, e, jeśli mamy tu mniej tokenów w cyrkulacji, całość wyjdzie na Binance. Token jest mega brzydki, a <laughs> ludzie lubią brzydkie tokeny typu Dog with Hat. No znaczy lubię psy, ale... Aha, i właśnie tutaj to ona powiedzieli tutaj, że jest, y, coś takiego jak Milady with Hat. Tak, no bez kitu, Milady with Hat. Najlepsze jest to, że oni sprzele-, sprzedali Milady with, with Hat, tu widzicie, tak, w ciągu pół godziny, czy też godziny uzyskali te osiemdziesiąt, nie wiem, to jest osiemdziesiąt osiem soli, czy osiemdziesiąt osiem tysięcy, już się nawet nie łapię. Słuchajcie, według, no i to są te właśnie dziewczynki. Nie, no masakra, przepiękne, jeszcze z kapeluszami. No, słodziaki jak nic. I tu sarkazm jest, y, nie z tej ziemi w moim przypadku. Słuchajcie, ja naprawdę uważam, że to jest dobra inwestycja. To oczywiście nie jest, nie jestem doradcą finansowym, e, ale jakby to poszło jeszcze z dziesięć razy do góry, to od razu to sprzedawajcie, bo kurczę, no tak brzydkiego tokenu to ja nie wiem, no nie wiem, czy warto mieć. No warto, jeśli chcemy zarobić, ale no to, no nie, no mi się to po prostu nie podoba. Mm, uważam, że this is the end of the thread. No okej, super, kurczę, no naprawdę, zaraz zobaczycie tą stronę. Tutaj właśnie Charlotte Fang, tak, no, artystka. Także możemy zobaczyć, jak właśnie, no to chyba jest nawet ona. Akurat ładna kobieta, co tu dużo nie mówić. Ale czy ja, mm, czy ja bym chciał takie coś mieć, takie N F T w swoim portfelu? No wątpię, bo te N F T wyglądają właśnie w ten sposób mniej więcej. A token przedstawia właśnie taką panią, taką damę, no to, to jest lady przecież, tam milady, czy też wiesz, panią. Aj, kurczę, no ten meme token jest po prostu jedyny w swoim rodzaju. No i zobaczcie, jest na O K X-ie, na Bybicie, na Gate kropka i o, na Huobi, na BitGecie, na KuCoinie, na Uniswapie. Masakra, że wszystkie giełdy, no tak, no tu chodzi o pieniądz, a nie o to, jak to wygląda. Wygląda Wygląda mega średnio, uważam, <laughs> ale tak jak wspominałem, to jest dobra inwestycja według mnie, naprawdę. Dzisiaj token jest powiedzmy w promocji, bo jest czterdzieści procent poniżej all time high i zaledwie trzydzieści cztery tysiące powyżej all time low. Ja mówię, ja już zarobiłem na nim kilka razy, więc jest spoko, cieszę się, że mam ten token i, i co, no sprawdźcie go, nie wiem, czy inni o nim mówią. Według mnie jest, zobaczycie, zobaczcie, siedem-, dwadzieścia cztery godziny, siedemnaście procent, czternaście dziewięćset dwadzieścia trzy. No naprawdę tu zieleń miejska jest widoczna, tu jakiś dołek widzimy, że był tutaj, on idzie teraz do góry. Według mnie dobry projekt, czyli ciekawy, a kobiet też jest pewnie wiele w krypto, więc może to jest właśnie token dla nich, dla pań, dla was. No dla mnie też, dla mnie też, bo zarobiłem na nim, ale mówię, jak on jeszcze poszybuje z dwadzieścia razy do góry, to znaczy ja zamierzam sprzedać coś w dwa tysiące dwudziestym piątym pod koniec przyszłego roku, chyba że to nagle pójdzie, nie wiem jeszcze o ile procent, no to wtedy nie wiem, no tak czy siak to jest to jeden z pierwszych tokenów, który zamierzam sprzedać po tym, jak on urośnie i to urośnie dużo. A na dzień dzisiejszy po prostu go hodluję. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Token jest dziwny, ale według mnie opłacalny. Nie jest to porada finansowa. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.